If I could just forget what happened that night. The pain.
W ubiegłym roku podczas czerwcowej prezentacji State of Play Capcom potwierdził, że jedna z jego najbardziej udanych gier w historii jest remasterowana. Po udanych remake'ach drugiej oraz trzeciej części gry wydaje się, że możemy być spokojni co do jakości czwórki. W grze wcielamy się w Leona Kennedy'ego, bohatera Resident Evil dwa, który podejmuje się niebezpiecznej misji ratowania córki amerykańskiego prezydenta. Została ona uprowadzona przez sektę działającą na jednej z hiszpańskich prowincji. Tam tajemnicze pasożytnicze organizmy zwane Las Plagas zaraziły ludzi i kontrolują ich umysły, sprawiając, że ci stają się agresywni. W międzyczasie w tle rozgrywają się typowe dla Resident Evil wydarzenia z udziałem między innymi Alberta Weskera i Ady Wong. Wszystko to składa się na jedną z dłuższych historii Resident Evil. Choć większość scenariusza ma pozostać identyczna, niektóre elementy historii mogą ulec zmianie. Pamiętamy, jak Capcom zmienił historię i scenariusz remake'ów Resident Evil dwa oraz trzy, wprowadzając pewne aktualizacje i wydłużając niektóre sekcje. Podobnie jak w przypadku wspomnianych tytułów, możemy więc spodziewać się nie tylko odświeżonej szaty audiowizualnej, ale także kilku nowych mechanik.
Oh, you gotta be kidding me. How far could he have gone?
Resident Evil cztery to pierwsza część serii, w której kamera jest umieszczona za ramieniem głównego bohatera. Ta zmiana w znaczący sposób wpłynęła na rozgrywkę i wyznaczyła nowe standardy gier akcji na lata. Osobiście uważam to za dobrą zmianę, która przystosowała grę do czasów, w których została wydana. Oczywiście znajdą się także obrońcy starej konwencji survival horroru ze statyczną, izometryczną kamerą w roli głównej. Celowanie i poruszanie się w świecie gry od teraz stało się dużo prostsze. Leon będzie mógł poruszać się podczas celowania z broni, co było prawdopodobnie największą bolączką oryginału z dwa tysiące piątego roku. Dodatkowo, jak w poprzednich częściach, główny bohater będzie mierzył się z różnego rodzaju zagadkami i pułapkami, które są pewnego rodzaju wizytówką serii gier spod loga biało-czerwonej parasolki. Oprawa graficzna remake'u jest ogromnym krokiem naprzód. Nie ma się co dziwić, w końcu od premiery oryginału mija w tym roku dziewiętnaście lat. Jednak oprócz tekstur wysokiej rozdzielczości oraz bardziej złożonych modeli obiektów czy postaci, uwagę przyciąga realistyczne oświetlenie, które sprawia, że wiele lokacji wygląda o wiele bardziej przerażająco i klimatycznie, od wnętrz zamków po zrujnowane domy. Wraz z nową oprawą audiowizualną do gry dodane zostaną nowe mechaniki. Nasz bohater może od teraz kucać w wyznaczonych miejscach, co twórcy mogą wykorzystać w jakiś ciekawy sposób. Najprawdopodobniej Leon będzie robił to automatycznie, gdy tylko zajdzie taka potrzeba. Technicznie ma to sens, biorąc pod uwagę, że Capcom chce być jak najbardziej wierny oryginałowi, nie zmieniając zbyt wielu elementów. Ponadto w grze będziemy mogli dźgnąć naszego oponenta nożem. Ta mechanika również została dodana w poprzednich remake'ach Resident Evil. Istniała również opcja obrony za pomocą granatów. Choć nie zostało to ujawnione w zwiastunie i gameplayu z Resident Evil cztery, możemy domyśleć się, że i tu będzie podobnie.
Podczas Resident Evil Showcase mieliśmy okazję zobaczyć, jak Leon, zamachując się prawą ręką, paruje atak Ganado. Podobnie jak w większości gier, ta mechanika ma na celu sprawdzić szybkość reakcji gracza. Nowa mechanika parowania ciosów może być jednak ograniczona do szarżujących na gracza Ganado, ponieważ gra ma przedkładać eksplorację nad walkę. Opublikowane w sieci gameplaye z gry pokazują również, jak wyglądają sklepy w grze. Oprócz możliwości zakupu danej broni, będziemy mogli ją również ulepszyć, niczym w Resident Evil Village. W remake'u czwartej części Resident Evil pojawiło się nowe menu, które pozwala wymienić różowe diamenty na konkretne przedmioty i bronie. Podczas gdy interfejs gry to dobrze znana fanom walizka, która jest naszym ekwipunkiem, wygląda na to, że dostaniemy nowe materiały do eksperymentowania. Chociaż żaden z opublikowanych klipów nie wyjaśnia, co to może być, możemy zobaczyć je w przepisach na amunicję. Przygotujcie się więc na to, że podczas zabawy będziemy zdobywać mnóstwo nowych materiałów. Dzięki obszernemu artykułowi serwisu Game Informer dowiedzieliśmy się wielu nowych informacji na temat zmian i nowości, które pojawią się w odświeżonej wersji Resident Evil cztery. Przede wszystkim znacznie większą rolę podczas rozgrywki będzie mieć Ashley. Gracze będą musieli zadbać o jej bezpieczeństwo i choć otrzymamy możliwość wydawania jej prostych rozkazów, to w przeciwieństwie do oryginału bohaterka będzie cały czas podążać za Leonem. Jeśli Ashley padnie w boju, to będziemy mieć chwilę na jej uratowanie. Jednak w tym osłabionym stanie każdy atak wymierzony przez przeciwników może być śmiertelny i zakończy naszą rozgrywkę. Twórcy zadbali też o dodatkową liczbę zagadek zaprojektowanych dla dwóch postaci. W Resident Evil cztery Remake pojawią się również zadania poboczne. Nie liczcie tu jednak na nic odkrywczego. Większość z nich polegać będzie na zebraniu odpowiedniej ilości danego sprzętu bądź zabiciu konkretnych przeciwników. W zamian otrzymamy jednak walutę i surowce, które wymienimy u tajemniczego handlarza. Usprawnienia dotkną również systemu walki. Ten ma być bardziej dynamiczny. Znaczna część Quick Time Events została usunięta i zastąpiona innymi mechanikami, które zdaniem twórców lepiej pasują do współczesnych produkcji. Przebudowano między innymi system walki nożem, który teraz ma być bardziej znaczącym narzędziem mordu. Capcom wspomniał na swojej letniej prezentacji, że Ganados, główny typ wroga w grze, został całkowicie przeprojektowany, aby być bardziej przerażający. Wiemy już również, kto wcieli się w postać Ashley Graham, czyli jednej z głównych bohaterek oryginalnego Resident Evil. Capcom po raz kolejny postanowił skorzystać z pomocy modelki. Tym razem jest to pochodząca z Holandii Ella Freya. Jej popularność i podobieństwo do postaci Ashley sprawiły, że japoński producent postanowił ją zatrudnić jako aktorkę, która nie tylko użyczy bohaterce swój wygląd, ale najprawdopodobniej również głos. Choć gra została zaprezentowana w ramach imprezy PlayStation, nie będzie ekskluzywna dla platformy Sony. Resident Evil cztery ukaże się na PlayStation pięć, ale także na Xbox Series X oraz S i komputerach osobistych. Wreszcie będzie miała również wsparcie dla PlayStation V R drugiej generacji. Gra pojawi się dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mocno kibicuję tej produkcji i uważam, że Capcom po raz kolejny dostarczy nam świetną grę. Odświeżona oprawa audiowizualna, mroczny klimat remake'u za sprawą lepszego klimatycznego oświetlenia, czy wiele nowych mechanik to tylko niektóre z rzeczy przyciągających mnie do tej gry. Trochę smuci fakt, że w grze będzie brakować języka polskiego, ale grając w Resident Evil Village, który także nie posiadał ni to dubbingu, ni polskich napisów, po krótkim czasie wczułem się w klimat gry i brak naszego rodzimego języka nie był dla mnie czymś uciążliwym. A wy czekacie na remake czwórki? Co sądzicie o tej produkcji? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!